Jak grać końcówki pionkowe, część druga. Moi drodzy, przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że jest coś takiego jak atak <clears throat> i jest coś takiego jak obrona, więc jeżeli znamy zasady ataku, zasady obrony będą po prostu polegały na tym, żeby uniemożliwić przeciwnikowi zrobienie tego, czego chce zrobić podczas ataku. A więc wiemy, że pola kluczowe dla piona E trzy znajdują się na polach F pięć, E pięć oraz D pięć, czyli dwa pola przed pionem i po jego bokach. Innymi słowy, podciągamy naszego króla, aby uniemożliwić przeciwnikowi zajęcie pól kluczowych. Najprostszym planem jest zawsze dbanie o to, żebyśmy robili opozycję. I teraz taka mała ciekawostka. Jeżeli nawet w tej pozycji czarnymi cofnęlibyśmy króla na pole E osiem, wciąż będzie remis. Dlaczego? Ponieważ gdy białe wejdą na pole D trzy, my możemy zastosować opozycję długą. Co to oznacza? Jeżeli król podejdzie na D cztery, znowu łapiemy opozycję. Pola kluczowe znajdują się tutaj, ale białe nie są w stanie zająć żadnego z tych pól. Czyli jeżeli nawet król spróbuje pójść na E cztery, my gramy królem na E sześć, król F cztery, król F sześć i wciąż trzymamy remis. A więc nie jest powiedziane, że opozycja jest tylko i wyłącznie wtedy, kiedy pomiędzy królami jest jedno pole różnicy. Opozycja jest również wtedy, kiedy pomiędzy królami są trzy, a nawet pięć pól różnicy. W dalszym ciągu białe mogą próbować wygrywać tę pozycję, ale my wtedy zawsze schodzimy królem przed piona i poruszamy się królem po linii, po której porusza się właśnie ten pion. Dlaczego? Ponieważ gdy król spróbuje podejść, żeby pionowi asystować, łapiemy od razu opozycję. Jedno pole różnicy i jazda. Na samym końcu trzeba pamiętać, że nie wolno nigdy, ale w szczególności w sytuacji, gdy pion znajduje się na przed, przedostatniej linii, zejść królem na pole, które nie jest na linii piona. Dlaczego? Bo jeżeli teraz król nas złapie na opozycję, schodzimy królem na E osiem, białe grają pionem na E siedem, jesteśmy zmuszeni do pójścia na pole F siedem i król D siedem i przegrana. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy od samego początku zawsze poruszali się królem po linii, po której porusza się pion przeciwnika. Jeżeli biały próbuje jakiegoś triku typu, nie wiem, król F siedem, taką sztuczkę stosuje, nie wpadnijmy w durną pułapkę, że schodzimy królem do boku. Królem do boku schodzimy tylko i wyłącznie po to, żeby złapać opozycję. Teraz opozycji nie ma. Przeciwnik nas złapie na opozycji i znowu przegramy. Dlatego w miarę możliwości, jeżeli jest to tylko możliwe, zawsze stawajmy naszym królem centralnie przed pionem, aż prędzej czy później przeciwnik zaakceptuje to, że pozycji wygrać nie może i dzięki dobrej obronie osiągamy remis.